Cześć, to z tej strony ja, Łukasz B i dzisiaj jesteśmy w nowej, drugiej serii na kanale Minecraft. Na kanale, co ja mówię? E, w grze Minecraft. No, ta seria będzie się nazywała Minecraftowe budowanie. I dzisiaj pomyślałam o czymś bardzo głupim i dziwnym, że zrobimy frytkowy dom. Wiem, że to dziwnie jakoś brzmi, ale coś takiego wymyśliłem. Trzeba, potrzebna nam będzie yy, żółta wełna, takie McDa- McDonaldowe frytki i czerwony te, bo pudełko. I zrobimy coś takiego. Nie wiem, jak ja to jeszcze zrobię, może krzywo, może dziwnie, może jakoś. Jezu, już krzywo, dobra. To będzie jakieś tak, takiej wielkości pudełko, okej. Hmm. Dobra. Okej. I tutaj zrobimy te frytki takie, o. Tutaj takie frytki zrobimy. Okej. <laughs> Nie wiem czemu, ale chyba się nie odzywałam przez minutę, ale dobra, nieważne. To jest nieważne, więc mm, dobra. Yy, dobra, mamy frytki. <gasps> Jak to dziwnie wygląda teraz, tak. Jaki dziwny. Nie, muszę zrobić więcej tych frytek takie. Nie, no to... Nie, czekajcie, czekajcie, to musi być większe pudełeczko. Tak, okej. Takie pudełko musi być. O! Takie wielgaśne, nie może być brzydkie. No sorry, brzydkie powiedziałem, tak? Okej. Tutaj. Okej. No dobra. To będą nasze frytki, powiedzmy. No śmieszne. Dobra. I teraz zrobimy sobie tutaj dom. Taki dom. No dom. No dom. No wiecie, co to znaczy dom, czy nie? Jak ktoś nie wie, to jest... Nie wiem czym, ale dobra. Wszyscy powinni znać, co to jest dom. No to maluchy. Śmieszne. Dobra. Więc szybko ścianki, ścianki, ścianeczki. I jeszcze będą tu okieneczka. Proszę. To no nie takie wielkie będą przecież. <laughs> Śmieszne. Dobra.
Takie Minecraft budowa budowanko. <laughs> Ale śmieszne w ogóle. Śmiesznie ja mówię w ogóle. Nie wiem, czemu ja jestem taki śmiechotek. Śmiesz. O, żółw tam jest. Widzę go. Chyba chcę dostać paczkę frytek. <laughs> Głupie. Dobra. Tutaj już kończymy, chyba prawie kończymy. No, no prawie kończymy. Nasz domowy frytek. Nasz dom. Nasz frytkowy dom. No, domowy frytek. Dobra, nieważne. Nie słyszeliście tego. Domowy frytek. Dobra. Tu jeszcze jeden. Okej. Dobra. Teraz czas... E, czas zrobić drzwi. Drzwiczki. Takie, o, na przykład takie. Okej, to będzie... Nie wiem, no myślę, że tu. Okej, wchodzimy. Jesteśmy w dobrej pozycji, no spoko. Spoko pozycja. Dobra. Teraz musimy szkło, naszą szybkę dać w te miejsce. Jeszcze dach przecież zapomniałam. Dobra. Y dobra. Y jeszcze tu. Te. Jak wam się spodoba film, zostawcie łapkę w górę, bo zapomniałam o tym powiedzieć. Myśleliście chyba, że nie chcę łapek? Nie, no zawsze muszę chcieć, więc... Dobra, to pewnie teraz wszyscy mówią, że ja jestem taki, który żebra y, subskrypcji. Nie, po prostu mam malutko, a niektórzy mają nawet mega dużo, więc ja też muszę tak mieć, więc no. A jak naprawdę pięć tysięcy to, to też. Dobra, nieważne. Yy, robimy. Pochodnia. Mamy naszą pochodenkę. Hmm, dobra. O, oświetlony pan Frytek. Frytnik. Frytnik. Dobra, nieważne. No nie, jeszcze drzwi. Jezu, żeby tylko mi tu żółw nie wlazł. Dobra, okej. Szybko, szybko. Nie wiem, czemu ja mówię szybko? Przecież nie ma czasu. Nie ma czasu, no przecież mówiłem to. Hehehe, śmieszne. Dobra, okej. Jezu, Piaduszek, nie umiesz budować. Jezu, Łukasz B. Yy, przepraszam, jak dziwne, jak dziwnie na mnie mówię, ale tak sobie mówię, nie wiem. Bo nie wiem, coś dziwnego się pomyślał i... Nie, więc wybaczcie, bo nie myślicie, że nie, już nie jestem Łukasz B. Nieważne. Okej. Dobra. No i piękny dom są. Dobra. Wejdziemy jeszcze. O! Frytkomania po prostu. Frytkomania. Dobra, jeszcze zrobimy sobie tutaj pole kaktusów. Nie wiem po co, ale pole kaktusów. Pole kaktusów.
Co, co mi szkodzi pole kaktusów, no co? Pole kaktusów, jakie dziwne to. Te powiedzenie to jest takie dziwne. Nie polecam. Dobra. Okej. Dobra. Jeszcze tutaj więcej tych. Tych moich. Na żółwiu postawić. No żółwiu, ty! Ciekawe, coś z niego wypadnie. Ty baranie. No. O, teraz to zginie. Jezu, czemu on nie zginął? Ile on ma? On jest nieśmiertel... A co? Te... Ej, serio, on nie, nie ginie. Chyba muszę wyciągnąć coś, co będzie ginął. Ej, on serio nie ginie. Dobra, koniec tematu. Królik. O, króliczek. <laughs> Tak śmieszny. Dobra, e, hej. Tutaj jeszcze, tu. O! Mięso do frytko domu. A, zgniłe mięso do frytko domu. Pięknie. Pięknie. Jeszcze tutaj, nie wiem, coś postawię. Śmieszne. Bardzo śmieszne. Nie róbcie tego w domu, jakby coś. Nie można... O nie. Dobra. Yy, o. Ja ciekawe coś... Ej, ciekawe, czy się przeniesie kaktus do... Czy przeniesie się kaktus tam. A! Ha! Przeniósł się. Dobra, jeszcze co byśmy tu zrobili? Pranka? Pranka. O, róbmy pranka. O, jak ktoś tu wejdzie, jakiś z pracowników, zapadnie się pod wodę i będzie... Pod wodę? Jak pod wodę? Dobra. O, pod to. Cześć! Okej. Pod ogień, super! Dobra, więc... Dobra, fajnie, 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 fajnie. Dobra, myślę, że to może być taki króciutki odcinek. Koniec odcinka. No, niestety. Ja sobie tu wyląduję na jednym fryt, na jednym frytce, a będę się żegnał, więc... Okej. Cześć, ja będę się z wami żegnam. Nie zapomnijcie o subskrypcji, łapce w górze i miłym komentarzu. I napiszcie, co mogę jutro w następnym odcinku zrobić. Ja się z wami żegnam. Pa. Tu by, ja byłam Pierdziuszek, budowaliśmy frytki, a dzisiaj... Dobra, ja już koniec. Subskrypcja, łapka, komentarz i żegnam was. Pa, pa!